Cześć, witajcie kochani. To będzie taka krótka, krótka zajaweczka, ponieważ otwieram tutaj na kanale e, tarotowe biuro detektywistyczne, tak to nazwijmy. E, I czego będzie dotyczyło? To będzie taki nowy cykl czytań, one się też będą pokazywały jako czytania ogólne na kanale, ale również można będzie je sobie zamawiać jako czytania prywatne i to będzie przeznaczone dla wszystkich tych osób, które czegoś bądź kogoś szukają. To będą karty połączone z jasnowidzeniem, na przykład jeżeli poszukujemy jakiejś zgubionej, straconej rzeczy, chcemy wiedzieć, czy tę rzecz odnajdziemy, co się z taką rzeczą mogło stać, gdzie ona po prostu się znajduje. No, będzie można również tutaj pytać o zaginione osoby, ale warunkiem jest to, że minęło przynajmniej trochę czasu od zaginięcia danej osoby, no i że sprawą zajmują się również organy odpowiednie, czyli policja została powiadomiona, że pod kątem prawnym sprawa jest prowadzona, że, że po prostu zostało to zgłoszone, że nie jest to jakiś żart, tylko po prostu została ta sprawa zgłoszona, była badana już przez policję, no i niestety nie udało się natrafić na żaden trop, więc wtedy oczywiście możemy tutaj zrobić sesję karcianą, sesję połączoną z jasnowidzeniem, no i spróbować odpowiedzieć na pytanie, co się właśnie z tą osobą stało, czy ta osoba żyje, czy ta osoba zmarła, czy ta osoba wróci, gdzie ona się może znajdować, jakieś potencjalne miejsce jej pobytu. Wiem, że to jest ważne. Czasami właśnie zwracają się do mnie osoby, które proszą o pomoc w tym zakresie. No, to jest naturalne, że poszukujemy po prostu osoby, na której nam zależy, zwłaszcza jeżeli ona tak po prostu przepadła, zniknęła bez śladu. Tak samo jeżeli chodzi o utracone rzeczy, które po prostu wiążą się dla nas z pewną wartością sentymentalną. No, czasami trudno jest nam się pogodzić z jakąś stratą i bardzo byśmy chcieli rozwikłać właśnie zagadkę, co się mogło z tą rzeczą stać. Więc tutaj taka mała zajawka, zapraszam do mojego tarotowego biura detektywistycznego. I dzisiaj zrobimy sobie właśnie taką zajawkę na zasadzie czytań ogólnych, czyli po prostu trzy opcje do wyboru. Niech każdy z Was pomyśli sobie może o jakiejś zaginionej rzeczy. Osoby na razie zostawimy, bo tutaj jeśli chodzi o badanie osób, no to ym, trzeba jakieś indywidualne energie sprawdzać, więc po prostu o jakiejś zaginionej rzeczy, którą, nie wiem, zgubiliście, czy podejrzewacie, że ktoś Wam zabrał, ukradł, że gdzieś e, przepadła. No i zastanawiacie się, co się z tą rzeczą stało, więc niech każdy sobie tę rzecz wyobrazi, przypomni, najlepiej zwizualizuje, przed oczami ją zobaczy. No i postawimy sobie karty na pytanie, Co się właśnie z tą Waszą rzeczą mogło stać. Ja postawię tutaj e, trzy opcje. Ja postawię tutaj trzy opcje e, i będziemy sobie też po trzy karty do każdej opcji. Opcja pierwsza i zapytajmy może tak, co się stało z Waszą rzeczą, e, gdzie ta rzecz się znajduje obecnie i czy tę rzecz odzyskacie. To jest opcja numer jeden. Opcja numer dwa, co się stało z Waszą rzeczą, gdzie ta rzecz obecnie się znajduje, ta, której szukacie, oraz czy odzyskacie daną rzecz. I trzecia opcja, co się z Waszą rzeczą stało, gdzie ta rzecz obecnie się znajduje, no i czy tę rzecz swoją odzyskacie. Ok, no i teraz mam nadzieję, że sobie zwizualizowaliście swoje rzeczy, zobaczyliście je oczyma wyobraźni i teraz sobie po prostu wybierzcie jedną z tych opcji. Będzie to odpowiedź na Wasze pytania dotyczące Waszej zguby. To jest opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. Wybieramy sobie szybciutko, dlatego że będziemy odsłaniać karty. To sobie wszystko poprzesuwamy. No i przechodzimy do em, czytania numer jeden. Ym, ta Wasza rzecz. Co się stało z Waszą rzeczą? Może najpierw zobaczmy, co się stało. Prawdopodobnie ta rzecz została w jakiś sposób zniszczona. Ona mogła zostać nieświadomie przez kogoś zniszczona. Mogła Wam też zostać przez kogoś ukradziona, podebrana, bo trójka mieczy to jest karta takiej zdrady, takiego ciosu prosto w serce. Może nawet Wy podejrzewacie, kto mógł Wam po prostu zabrać tę rzecz. Trójce mieczy równie dobrze mogła zostać gdzieś zgubiona. I ja to widzę po prostu na zasadzie takiej, że gdzieś byliście, prawdopodobnie poza domem, mieliście tę rzecz, nie wiem, być może chodzi tutaj o jakąś biżuterię, czy jakąś ozdobę, coś, co mamy przy sobie, kiedy gdzieś wychodzimy na zewnątrz. No i po prostu po powrocie do domu, po jakimś tam czasie stwierdziliście, że tej rzeczy nie macie. Więc też być może nie jesteście w stanie dokładnie wskazać momentu, kiedy ta rzecz została przez Was zgubiona, ale wiecie na przykład, że mieliście ją poza domem, a w domu już nie. Też z dużym bólem i smutkiem utrata tej rzeczy może się dla Was wiązać, dlatego że byliście do tej rzeczy przywiązani, bądź tak jak wcześniej powiedziałam, no mogła ona być związana z dużym sentymentem, może to była jakaś pamiątka po kimś. E, mogła ta Wasza rzecz właśnie być dla Was bardzo ważna i to był taki cios prosto w serce. Gdzie Wasza rzecz obecnie się znajduje? O, mamy tutaj rycerza denarów. Pierwsze, co mi się skojarzyło, to lombard, kochani.
Mamy tutaj kogoś, kto pracuje po prostu przy pieniądzach, zarabia na pieniądzach. Zobaczcie, to wygląda trochę jak lombard, czyli tutaj są różne takie przedmioty, tak, które można sprzedać, gdzieś tam sobie leżą, więc być może ktoś tutaj waszą rzecz no po prostu zastawił w lombardzie, być może ona została gdzieś zgubiona i ktoś ją znalazł i oddał właśnie czy do lombardu, czy do jakiegoś biura rzeczy znalezionych, jeżeli to była rzecz drogocenna. Też może się znajdować ona po prostu w posiadaniu rycerza denarów, czyli mężczyzny, który jest z trygonu ziemi, czyli byk, panna bądź koziorożec. Jeżeli znacie takiego młodego mężczyznę z trygonu ziemi, byka, pannę bądź koziorożca, no to najprawdopodobniej w rękach tej osoby wasza rzecz może się znajdować. No i czy odzyskacie tę rzecz? Dziesiątka denarów mówi o tym, że możecie ją odzyskać. Natomiast no, możecie ją odzyskać albo dzięki swojej rodzinie, którzy, która na przykład będzie w stanie wpłynąć na tego rycerza denarów, albo po prostu poprzez wykupienie tej rzeczy. Bo właśnie dziesiątka denarów to jest takie uzbieranie odpowiedniej sumy, no i wykupienie, czyli na przykład gdybyście się tam zaczęli orientować, sprawdzać lombardy, które gdzieś tam dookoła was, dookoła was funkcjonują, mogłoby się okazać, że uda Wam się zlokalizować Waszą rzecz, no i po prostu ją odkupicie, znajdziecie, odkupicie. Oczywiście to też nie będzie dla każdego, ale w niektórych przypadkach jest to możliwe. Te osoby, które gdzieś były w plenerze i tam zgubiły, czyli w plenerze, gdzie były jakieś zwierzęta, może jakieś um, jarmarki, lunaparki, no to właśnie w takim miejscu powinny tej swojej rzeczy poszukać. Jeżeli to się stało stosunkowo niedawno, no bo jeżeli już jakiś czas tam minął od tego zdarzenia, to jest niestety małe prawdopodobieństwo, że nawet w tym pierwotnym miejscu znajdziecie yy, tę rzecz. Więc to jest opcja numer jeden. Przechodzimy sobie do opcji numer dwa. Co się stało tutaj z Waszą zagubioną rzeczą? Opcja numer dwa. Zobaczmy. Pierwsza sprawa, co się z Waszą rzeczą stało. A ja myślę, że Wasza rzecz, po prostu długo tej rzeczy nie używaliście. Ona gdzieś leżała nieużywana, w jakimś miejscu też, do którego dawno nie zaglądaliście. Być może zapomnieliście, że tam właśnie ta rzecz została zdeponowana przez Was, bo to jest też takie albo właśnie zdeponowanie gdzieś na jakiś czas, na, na jakiś okres czasu, albo to jest po prostu też miejsce, gdzie po prostu nie zaglądacie na co dzień, gdzie rzadko zaglądaliście. Może to być po prostu gdzieś w waszej sypialni zlokalizowane, w okolicach łóżka, jak najbardziej też tutaj może się ta rzecz znajdować, ale teraz będziemy patrzeć tak naprawdę, gdzie ona się znajduje, bo karta numer dwa nam <laughs> odpowiada na to.
Słuchajcie, no w rzeczach takich akcesoriach może się znajdować w zależności od tego, co zgubiliście, gdzie zgubiliście. Kuchnia też się tutaj mocno pokazuje. Ja myślę, że ta rzecz, której wy szukacie, ogólnie znajduje się w waszym domu. Może się znajdować w takim trudno dostępnym miejscu, gdzie trzymacie jakieś rzeczy, których nie używacie na co dzień, jakieś tam akcesoria, narzędzia, jakieś po prostu jakiś nieużywany komplet sztućców na przykład, jakieś no inne rzeczy, których po prostu na co dzień nie używacie, no i dawno tam nie zaglądaliście. Więc, więc w takich miejscach też, gdzie dawno nie było właśnie zaglądane, sprzątane, może się ta wasza rzecz znajdować. No i pytanko, czy waszą rzecz odnajdziecie, czy uda wam się odzyskać tę rzecz. No pokazuje się piątka mieczy. To wygląda tak jakby nie za bardzo. Więc ym, nie wiem dlaczego, skoro miałoby to być w waszym domu yy, i przeczesalibyście ten dom dokładnie. Dla niektórych, wiecie co, też się wiąże to z tym, że jeżeli byliście na przykład hospitalizowani i zabraliście tę rzecz gdzieś ze sobą do szpitala, do jakiegoś ośrodka, sanatorium, no to tam niestety mogła zostać utracona, to wtedy rzeczywiście, no powiedzmy, że nie mielibyście dostępu już do tej rzeczy. Natomiast nawet ci, którzy zgubili w domu, wiecie co, mogliście pierwotnie ją zgubić w domu, ale czasem jest tak, że przez przypadek coś wyrzucimy, czyli gdzieś jakaś rzecz się dostanie na przykład do worka ze śmieciami, no i zgarniemy, wyrzucimy po prostu wszystko naraz. Piątka mieczy pokazuje, że straciliście nadzieję na to, że ta rzecz się znajdzie, to po pierwsze. Druga sprawa, no też ym, marne są szanse na odnalezienie tej rzeczy tak naprawdę, bo w piątce mieczy to jest takie pogodzenie się ze stratą, po prostu stratą materialną bądź stratą osoby yy, i tutaj są niewielkie szanse na odnalezienie. Tak jakby ta rzecz przepadła po prostu jak igła w stogu siana, że no gdzieś się dostała w takie miejsce, gdzie być może będzie bardzo trudno ją wypatrzeć, znaleźć, może też wpadła w jakąś wnękę, w jakąś szparę, dziurę, yy, gdzieś, gdzie po prostu no, nie ma możliwości nawet, żebyście zajrzeli, nawet by wam takie miejsce nie przyszło do głowy, po prostu jeżeli to jest coś małego, gdzieś spadło, potoczyło się, no i po prostu nawet nie ma takiego, takiej możliwości, żeby wam to miejsce przyszło do głowy. Także tutaj są raczej niewielkie szanse na odzyskanie waszej rzeczy. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze opcję numer trzy. Co się stało z waszą zagubioną rzeczą? Najpierw właśnie co się z nią stało. U, karta świata. No to ta rzecz gdzieś powędrowała, może w jakiejś podróży została utracona, może po prostu właśnie gdzieś byliście też poza domem, ktoś przyszedł, właśnie jakieś osoby trzecie, no i tę rzecz po prostu zabrały z jakiegoś powodu.
Pokazuje się to tak, jakby właśnie ta rzecz była gdzieś w świecie, jakby nie była w waszym bliskim otoczeniu, tylko raczej gdzieś dalej. Zobaczmy, gdzie ona obecnie się znajduje. Dziesiątka buław. Może się znajdować po prostu, tak mi przyszło do głowy, no w jakimś kontenerze ze śmieciami, w jakimś śmietniku, w jakimś po prostu takim miejscu, gdzie wyrzuca się po prostu to, co niepotrzebne. Gdzieś mogła się dostać faktycznie również. Jeżeli ktoś z Was na przykład robił porządki i coś po prostu wyrzucał, usuwał jakieś rzeczy, które mu nie były potrzebne, też gdzieś tam mogło się to po prostu dostać. No w zależności od tego oczywiście, co to jest za rzecz, no bo tutaj jedne miejsca są bardziej prawdopodobne, inne mniej prawdopodobne, w zależności od tego, o co chodzi. Czy to była biżuteria, czy to był zegarek, czy to była jakaś, nie wiem, złota łyżeczka, czy to był jakiś obrazek, czy to była jakaś inna pamiątka, zdjęcie na przykład, no cokolwiek takiego. Wydaje się tutaj, że też ym, znajduje się to być może u niektórych na strychu, bo kojarzy mi się też tutaj w dziesiątce buław miejsce, gdzie po prostu leży mnóstwo gratów, jest tam naprawdę mnóstwo rzeczy, panuje chaos, bałagan. Ym, tak naprawdę od dawna nie było to sprzątane. Właściwie trudno to ruszyć, bo, bo jest tam tyle wszystkiego, że y, gdzieś tam być może nawet się chcieliście za to zabierać, ale <laughs> przerasta, przerasta to wasze możliwości. Dużo szpargałów, dużo jakichś właśnie rzeczy, klamotów tak zwanych, więc to mogą być strychy, piwnice także. No i czy uda wam się odzyskać waszą rzecz? Raczej nie, raczej ona już się nie znajdzie tutaj. Pokazuje się ósemka mieczy, to jest ogólnie karta takiego, takiej niemożności wyjścia z sytuacji, jakbyście nie mieli pomysłu, gdzie to może być, czy po prostu też właśnie nie wierzyli w to, że się uda znaleźć tę waszą rzecz, albo specjalnie nie szukali, bo już spisaliście to na straty po prostu, więc no nie wydaje mi się, zwłaszcza jeżeli to jest jakaś mała rzecz, a tych szpargałów jest naprawdę dużo, no mogło się gdzieś tam dostać i po prostu um, to jest właśnie tak jak z każdą małą rzeczą, zawsze jest ten problem, że, że gdzieś po prostu może się nam zapodziać w jakichś innych klamotach, no i po prostu potem nawet odruchowo wyrzucimy, wyrzucając po prostu inne rzeczy. Także no to też gdzieś mogło dla niektórych w jakichś owocach, warzywach się zapodziać, które na przykład były nadgnite, no i wyrzucaliście. Różne mogą być opcje, bo to jest czytanie ogólne, także też potraktujcie to z dystansem, bo nie pytamy tutaj o jakąś waszą konkretną rzecz, tylko pytamy po prostu o pewną energię ogólną, więc tutaj dla wielu osób będzie ta opcja, więc pamiętajcie, że Nie zawsze będzie rezonowała, ale jeżeli są tutaj wskazane jakieś konkretne miejsca, warto mimo wszystko byłoby sprawdzić. Ja bym tak zrobiła na Waszym miejscu, że nawet nie mając jakiejś tam większej nadziei na odzyskanie, no mimo wszystko bym sprawdziła. Ok, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. No i cóż, wkrótce ruszamy. Zapraszam Was do mojego tarotowego biura detektywistycznego. Będziemy pomagać, szukać rzeczy, osób, wszystkiego tego, co zostało zgubione, zaginione i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.